<laughs> Ale fajne. Ale fajne. Zobaczymy, czy się będą spierać. Nie. Się przepłoszyła też. O, teraz zobaczymy. Teraz może być ciekawe. To może być ciekawe. O, zobaczy pani. Zrobiła miejsce dla mewy. A co ona dziób taki czerwony ma?
Nie bójcie się, nie bójcie się.
<laughs> Panie Sławku, niech pan na razie... No dobra, niech pan już przejdzie, niech pan już przejdzie.
Nie, nie, spokojnie. Nie, poczekaj.
Ale było najlepsze, jak kot był i, i razem.
Tak. Mhm.
Dobra, to niech pan już tego.
No i co, Ewa? Znowu jesteś?
Co ona ma w dziobie czerwonego?
Taki dziób ma.
Taki ma dziób.
Tak?
Mhm.
Nie, niech pan przejdzie, panie Sławku. O, teraz z kotem, teraz z kotem. Ale mieć taką oswojoną jeszcze. Jaka czyściutka, aż biała.
Gosia, poczekaj.
Nie, pani Gosiu, chodź pani, chodź.
Ale jest faktycznie futerko. No i znowu jej z, z dzioba cieknie.
No.
Mewa Ewa.
No jaka czysta, nie?
I kotek Guciu.
Mm, tak.
Od dzisiaj.
Dzisiaj został ochrzczony.
No właśnie. Ale res, respekt czuję przed kotkiem.
No. Nie obejdzie go. Ze względu na nas. Ciekawe, przejdzie, nie przejdzie.
Mhm.
Dobra. O.
Ona bada teren jeszcze nas, nie?
Tak.
Mhm.
Kici, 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 kici. Ale myślałem, że może go dziobnie, <laughs> żeby przesunął się.
Właśnie.
Nie?
Nie. Doszła do wniosku, że szkoda czasu.
Teraz Zosia. Chodź, Zosiu. Chodź, Zosieńka. Pudełeczko. Tu jest Zosia.
A, jest tutaj za mną. Gdzie?
Boże, ale te koty mają spust, no. Nie?
Ale jakie, jakie, jakie kiełki ma.